Siemano mordeczki. Kolejny dzień, kolejny trening. A to moje akrobatki. Tak jak są takie nuty, życie wypisane ma na twarzy. To to jest właśnie prawda. Jakie masz życie, twoja twarz to pokazuje. U mnie jest, jak widać, smutne. Takie są kobiety. A nie ten, to następny i tyle. Hehehe, wyjebane, polej mi wina, polej mi tego, polej mi tego, tamtego i chuj, wyjebane. I jebać konwenansy, bonton, ściągam to. I pierdolę ten savoir vivre i te wszystko inne. Mam w chuju to daleko i głęboko. Może bez koszulki bardziej się przykleję. Siemano mordeczki. Kolejny dzień, kolejny trening. A to moje akrobatki. Tam mam takie pomieszczonko. Trzymam tam pudełka, jakieś stare graty. A teraz kotom jako zabawę to zrobiłem. Wchodzą i bawią się tam. Zawsze jakieś urozmaicenie, nie? A jeśli chodzi o mnie, to siemano, jestem Janczi. Lecimy po 150 kilo na klatę. Naturalnie. 86 kilo wagi mam. Może mi teraz trochę spadła, bo jakoś apetyt straciłem. Mogło coś tam spaść, ale mało. Słuchajcie tego. Mamy poniedziałek, jest kolejny dzień. Dzisiaj mocny trening, półgodzinny, tak jak zawsze. I co wam mogę powiedzieć? No nie mam ochoty do ćwiczeń. Siedzi mi na głowie sprawa z moją Olą, bo zakończyliśmy związek. Ciężko mi się z tym żyje. Wręcz bardzo ciężko. Jest po prostu nawet i ze mną ciężko.
Jak widzicie, to nawet taka mina mi się smutna zrobiła. Już została na twarzy, widzicie to? Jakie do dołu mam usta? Widać, że już kurwa długo, długo jestem smutny. To już na pewno będzie ze 3 lata, 4. Kiedyś się tylko ciągle uśmiechałem. Jak widzicie, żadnych zmarszczek nie mam, ni nic. Ale tutaj już widać, że jestem bardzo długo smutny. I mi tutaj już na dół zaczyna to opadać. Bo już bardzo długo w tym jest. Tak jak są takie nuty, życie wypisane ma na twarzy. To to jest właśnie prawda. Jakie masz życie, twoja twarz to pokazuje. U mnie jest, jak widać, smutne. I co wam mogę powiedzieć? Zrobiłem już raz pompki, albo dwa razy pompki. Nie pamiętam. Teraz lecę drążek. Podchwytem, dalej rozgrzewka. Kable leżą, bo ładuję akumulatory. Wyjąłem akumulatory z aut, którymi nie jeżdżę. Wsadziłem je do domu i ładuję, ale muszę schudnąć przynajmniej 4-5 kilo. Zobaczycie, jak będę wyglądał. Jak schudnę. Wyjąłem akumulatory i ładuję. Tam możecie zobaczyć. Kupiłem prostownik za 150 zł. Bo jak się rzadko jeździ, to trzeba ładować. Pompki dwa razy zrobione. Po 50 sztuk. Podciągnięcia dwa razy zrobione. Po 10 sztuk.
Dobra, mamy 50 kilo, będziemy jechać. Jeszcze tak napomknę o tej miłości, o tym związku. Słuchajcie tego. Byłem naiwny, wierzyłem w miłość. Wierzyłem, że to wszystko jest takie piękne, że się kocha na zawsze i w ogóle. Ale jak widać u dziewczyn tak nie jest. Dzisiaj jest ten, jutro jest inny, mają w dupie, cycki na wierzch, kurwa na imprezę z koleżankami wyjebana. Ty się będziesz smucił, martwił, a one tylko myślą, kurwa, żeby cycki wyjebać i na imprezę pójść. Takie są kobiety. A nie ten, to następny i tyle. Hehehe, wyjebane, polej mi wina, polej mi tego, polej mi tego, tamtego i chuj, wyjebane. Hehehe, trzeba się cieszyć życiem, trzeba się zacząć zajmować tylko sobą, coś tam, coś tam. No takie są dziewczyny, kurwa, i w chuju je mam. Nienawidzę kobiet i mam wyjebane na miłość, nie wierzę nawet w tą miłość. Uważam, że wszystkie typeski, kurwa, są z chłopami tylko dlatego, że mają z tego jakieś plusy i korzyści. A jakby się pojawił następny, to by kurwa poszedł do następnego, który da im więcej. I taka jest kurwa o was prawda. I chuj wam do dupy. No, a teraz zaczynamy ćwiczyć. Ale nie do dupy, bo wy to też lubicie, kurwa. Chuj wam na imieniny, kurwa. 50 razy, 20 razy. 50 kilo 20 razy. Nie mogę się coś dobrze zaprzeć. Coś mi kurwa przeszkadza, nie wiem o co chodzi. Ściągnę skarpetki, żebym się bardziej do podłoża przyczepiał. Już ostatnio o tym wspominałem, że coś jest nie tak. Kurwa, że nie mogę się tak fajnie spiąć. I jebać konwenansy, bonton, ściągam to. I pierdolę ten savoir vivre i te wszystko inne. Mam w chuju to daleko i głęboko.
Może bez koszulki bardziej się przykleję. Tak mi się wydaje, że bez koszulki bardziej się przykleję. A propos do tego, jak ktoś będzie pytał, czemu on tak wygląda, czemu jest taki brzydki, czemu to, czemu tamto. Wyryliśmy to z Olą w jaskini długopisem, jak byliśmy zwiedzać w Bieszczadach. Daliśmy sobie dzióbka, powiedzieliśmy sobie, że się kochamy, że to, że tamto. Ja myślałem, że to będzie na zawsze. Tatuaż zrobiłem już po rozstaniu, bo ja kocham ją na zawsze i nikogo innego nie będę kochał i dobrze o tym wiem. Bo raz się tylko prawdziwie kocha i mam wyjebane na inne typeski. Tym bardziej, że mam teraz o nich takie, a nie inne zdanie. I dlatego tak wygląda, bo był zrobiony długopisem wyrytym, kurwa, na skale. I dlatego to tak wygląda. Kumacie fazę? A miało być 1 do 1, bo mi na tym zależało, żeby było 1 do 1 i tyle. Wszystko, kurwa. Cała pierdolona teoria. Jak widać, coś tam już się nabijam, kreatyna chyba wchodzi w mięśnie, monohydrant. Coś tam się już nabijają. Ogólnie to wyglądam na takiego dużego tylko na zdjęciach, na real jestem mniejszy. Przynajmniej tak to wizualnie wygląda na zdjęciach, na filmikach. Albo ja sam sobie się po prostu wydaję mały całe życie w lustrze. Ale już nie przedłużając, lecimy, kurwa. Lecimy podciągnięcia, 10 podciągnięć, nachwytam. Zawsze chciałem być sobą i będę i mam w chuju. Ja jestem sobą, jestem prawdziwy, taki jaki jestem, taki się wam pokazuję. Nie będę tu żadnego wizerunku chuj wie czego robił, mam na to wyjebane. A chciałem wam powiedzieć, że wczoraj nie ćwiczyłem, a miałem ćwiczyć, ale nie dałem rady, źle się czułem. I mogę wam powiedzieć, że czuję już taką siłę, nie? Że czuję, że te mięśnie, one już są kurwa pobudzone, wiedzą po co są i że po tej półrocznej przerwie one już zaczęły działać. Wczoraj jak jechałem autem, trzymałem kierownicę, to czułem się taki nabity. Że ja już jestem nabity, co nie? Koty mi się ganiają. O. Czekaj, co ja robię? Lecimy z podciągnięciami. Znaczy z tym. O. Dokładamy 20 kilo. Będziemy mieli 70.
70 kilo chcemy wycisnąć przynajmniej 10 razy. Albo może już jest następny tydzień, to zrobimy 12. Że jest następny tydzień, zrobimy 12. Bo było po 10. Dołożymy dwa powtórzenia. Zobaczymy jak bez koszulki i bez skarpetek. Czy lepiej mi będzie? Bo moim zdaniem dużo jest tu. Jak zrobisz tą taką klamrę, że ona ci się tak zaciśniesz się o ten kurwa ciężar, zrobisz to mostkowanie, to jest kurwa dużo lżej i wtedy czujesz, jak nogi pracują. Jak ty wyciskasz, a tu na nogach czujesz, jak one chodzą, nie? I to chcę osiągnąć. No jest lepiej trochę bez tej koszulki, jest trochę lepiej, ale jeszcze to nie jest to, muszę nad tym popracować. Nad tą pozycją, wiecie? I lecimy już kolejne 10 podciągnięć. Wodę piję jurajską, jakby ktoś pytał. W szklanych butelkach. Moim zdaniem najzdrowsza, najlepsza. Piję już ją ponad pół roku. I mogę wam powiedzieć tak. Od 2 lat nie byłem chory od covida. Od covida nie byłem chory. Właśnie od tego, że zacząłem się zdrowo odżywiać i myśleć, co ja wkładam do gęby. I to jest tyle. 4 filary zadbałem. Woda, pożywienie, sen i ruch. To są 4 podstawowe filary. O to zadbasz, nie będziesz chorował, mordo. Ja ci to gwarantuję. Nie byłem chory, przeziębiony, nic, kurwa. Dzisiaj zjadłem kreatynę. Oj, nie kreatynę, tylko kofeinę. Kofeinę bezwodną w tabletkach. Zaraz wam pokażę. Coś takiego, nie? Kofeina, 200 mg.
I 200 mg to jest dużo. 200 mg to jest mordy dużo. A ja nie czuję się jak po kawie. Coś tam czuję za pobudzenie, ale nie na pewno tak jak po kurwa, to jest gdzieś około podwójne espresso, tak? Na pewno nie tak jak podwójnym espresso. Moja teoria jest taka. Sama kofeina nie zrobi ci takiej roboty jak kawa. W kawie, oprócz kofeiny, są substancje.